Siemaneczko, widzę, w dzisiejszym odcinku jestem z Mają, Frankiem i jeszcze dwójka innych, ale to później. I dzisiaj robimy na drużyny, kto uzbiera więcej grzybów. Jest drużyna sam Franek, ja i Maja i tamta dwójka pozostała. Myślę, że nam się uda wygrać, a w ogóle to jest grzyb. A, i liczą się tylko jadalne grzyby. Więc zaraz już zaczynamy. Rozpoczyna się! Tak! Dobra, idziemy szukać.
Ale nie udusiła się prawie, nie mogłam oddychać.
Pierwsze dwa grzyby, ale niejadalne.
Oj, to jest tam jak że mam podgrzybka.
Te też. Ej, chyba mam podgrzybka.
Masz podgrzybka? Chyba tak. Masz grzybka?
Ale niejadalnego.
A, pokaż. O, niejadalny. Niejadalnego, a prawie było blisko.
A wygląda jak podgrzybek.
No tak. Mogliśmy zdobyć podgrzybka, ale już. Gdzie lecimy? Patrzcie na to! Rozwalam wszystkie grzyby! Nie tyle. To tak wygląda. Nie ma! Ej, tu są jakieś trujące.
Ej, macie coś?
Nie, to są same trujaki jakieś.
Nie.
Nie ma żadnych.
Szukałam Maja podgrzybki.
Ale za to, no tak. A to nie jest podgrzybek?
No nie.
Skąd nie wiesz?
Poczekaj.
Możesz sprawdzić?
Nie, trójak.
Nie podgrzybek, trójak. Może to jest podgrzybkiem?
Też trójak.
Nie wiem.
Dobra.
To też trójak.
No to szukamy dalej.
Wyglądają jak podgrzybki. No naprawdę.
Ej, Maja, dwa złączone drzewa.
Ej, tutaj jest muchomor.
Akademia. Akademia drzew.
Ale nie ma to żadnych takich jadalnych.
Maja, co tu oni trzymali?
Nie wiem.
Chodźmy inną stronę, bo on tu przechodził. Znalazłam korę.
Kora? Co ty zrobisz niby tą korą?
Kora. Dobra, szukamy. Nie wygłupiamy się. Grzyb niejadalny.
Niejadalny.
Trojaczek.
Lekcja.
Chyba dziadkowie wszystkie wyzbierali. Tylko patrz, nie zdeptaj grzybów. Bo nie wiadomo.
Ej, tu grzyb!
Trójak.
No trójaczek.
Nie.
Same te trójaczki.
No tak, tu też trójaki.
Ostatnio to była masa grzybów.
No tak, ostatnio, gdy byłam jeszcze mała, to było masa grzybów, było to dobre, ale teraz to jest jakaś pipcia.
Nawet w piątek było więcej.
No tak, ostatnio. Ale teraz to jest...
Ej, tu jakiś grzyb.
No pokaż. Coś. To jest jadalny. Tak, jadalny.
Żarty sobie robisz.
Nie jadalny. Serio.
Ale wyjadany.
A, to nie możemy wziąć.
Niech sobie zwierzęta do końca zjedzą.
Franek był wyjadany przez jakieś robaki lub dziki, ale był pod grzybkiem. Ale...
Ej, jak daleko poszliśmy.
Co?
Jak daleko poszliśmy. Idziemy w głębiny lasu.
No to nie, musimy jakieś grzyby znaleźć. Ty, on tam ma chyba grzyby.
On nie ma.
No dobra, no to ja znajdę! On poszedł do labiryntu lasu.
Mam grzybka. Trójaczek.
Jakie?
Tutaj.
Znajdę grzyby!
Też trójaczek.
Znajdę grzyby!
O!
Znajdę grzyby!
Mamy. O!
Znajdę grzyby!
O Jezu!
Ha! Znajdę grzyb!
Fu! Jadalne?
Ktoś nasrał.
Muchomorek. Dobra.
Mam! Mam prawdziwka!
Muchomorek.
Patrzcie, widzowie!
Mam prawdziwka!
Pokaż!
Prawdziwka? Pokaż od dołu. Jo. Pod grzyba chłop ma.
Essa!
A to przeze mnie, bo powiedziałem ci, że tam są grzyby.
No nie. Myślałam, że będzie więcej! Tadek, słuchaj, szybciej.
Ja wiem, gdzie to było.
Ej! Ej! Normalnie ty ominąłeś tego grzyba wtedy. Jest! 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 Jest!
Dwa znalezione.
Mogę wam dać jednego. Dobra, jednego.
Nie, nie dawaj!
A zbierać już pół.
Nie! Maja, nie dawaj, nie przyjmuj.
Czemu?
Oszustwo.
No to.
Ale
A ja włóż może do dużej torby.
Ej, mam jadalnego grzybka.
naprawdę?
Biorę do dużej. To jadalne czy nie?
Skąd wiesz, że to jadalne?
Pokaż.
Pokaż. Co to za rasa grzyba?
Patrzcie na to, widzowie!
Niejadalny.
Jadalny.
Ronaldo!
Dziam. Mam grzyba, ale trującego!
Co to za grzyby? Nie, to nie są jadalne, tak.
Chłop odkrył Amerykę.
Nie znajdę. Ej, jakie tu mało rosną.
Prawie 7 minut, a żadnego grzyba nie mam. Mam chyba podgrzybka.
O.
XD. To nie był podgrzybek.
Mam prawdziwka, ale bez ogonka.
Ale liczą się bez ogonka.
Mam prawdziwka bez ogonka, haha.
Macie ogonek. Z ogonkami się liczy.
Dobra, możemy.
Mamy.
Mam dwa grzybki prawdziwki.
Ale ja wam dałem jednego.
No tak, ale chociaż
Co?
No. No i dałem.
Maja, wyrzuć go.
Czemu?
Nie przyjmujemy.
Tak?
A nie, lepiej oddaj to
Okej. Tak,
odejmij tego ogonkiem.
Ej, my tak daleko poszliśmy.
Za daleko poszliśmy, bo dziadek się zgubił, raz.
Gdzie auto? Gdzie auto?
Ja widzę, ale leciuteńko. Ale wiemy, że jak coś, to wracamy.
Wiemy, że jak coś, to nie możemy.
Idziemy prosto, nie skręcamy.
A tu nie są żadne
Czekaj! Pamiętajmy, że te patyki, dobra, te patyki łatwo znaleźć, więc zaznaczamy tu miejsce. A jak się zgubimy, to tutaj.
Ta, rozpoznać, ta.
I zaznaczamy grzyby.
On chce to rozpoznać.
A! O!
Jak ty się drzesz?
E! E!
Tam są inne samochody, więc jesteśmy
Piwnie. E! A!
U, a.
bezpieczni. Tak na razie.
E! A!
Chyba nigdy na grzybach nie był.
Grzyby! Cip, cip, cip! Chodź, grzybki! Grzybki!
Muchomorki!
Mam grzyb!
Ja.
No bo że wiem, cip, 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 grzybki!
Cip, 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 grzybki.
Cip,
Cip, cip, cip,
Ej, komu
cip, grzybki.
grzybki.
na wygrane?
Cip, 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 grzybki.
Cip, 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 grzyb. Cip,
Cip, cip, cip, grzybki.
cip, cip.
Ej, mój sposób!
Masz podgrzyba?
Nie, drugie. Znów to samo.
A wygląda jak podgrzybek.
Ej, muchomor! Muchomor, patrz!
No ja... I to dwa, ja wcześniej już je widziałem.
Franek, Tadek patrz! Tadek pa! Tadek pa na to. Tadek pa.
No.
Małe kopy. Ale musimy być bezpieczni.
Nigdy na grzybach nie byli.
Całe szczęście, że wzięłam ten patyk do ochrony.
Ej, wracamy trochę do auta, żebyśmy się nie zgubili.
No tak, ale tu jest najwięcej.
Po prostu pilnujemy drogi.
Ej! Maja nie ma telefonu, kurde. No bo tak to na Family Linku da się sprawdzić naszą lokalizację i mamy lokalizację.
Dobra. Idziemy dalej. Ej, co to?
A, to pięć.
Ej, tu jest trzeci muchomor, patrzcie.
Jeszcze grzyb chłop myślał.
Róża!
Wracamy po nich!
Słyszałam różę! Że Róża mówiła mama!
Wracamy po nich.
Szukamy ludzi!
Róża! Gdzie jest?
Ej, wiecie, że ponad 500 metrów już przeszliśmy?
Róża!
Tak obstawiam.
Róża! Róża!
Odkryliśmy Amerykę.
Ej! Znalazłem grzyba!
Ej! My też chcemy mieć chociaż dwa lub trzy.
Moja tragedia, musimy chociaż jednego grzyba znaleźć.
Mamy jednego. Muchomor.
XD.
No, jak masz wszędzie muchomory, ale jak masz gdzieś muchomora, to go kopaj.
Trójeczki. Ej, ktoś tu zdeptał pod grzybka.
Gdzie?
Tutaj. A nie, dobra, to był mały muchomor.
Ej, to jest auto na lewo.
Ej!
Auto jest na lewo. Halo, tu jest lewo.
No wiem.
Tam jest auto. Więc idziemy powoli w tamtą stronę. Czasami. O, widzowie! Nie powtarzajcie tego w domu!
Ja!
<laughs> Się gapisz.
A co to ja jakiś biały?
Wy to chyba w ogóle na grzybach nie byliście.
Co?
Ja byłam.
Ja jestem taki dobry.
Ale my mamy Ała!
Że w ogóle nie wiesz, gdzie iść.
Mało. Ostatnio to mieliśmy
Cip, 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 cip.
Ej, ile macie na razie?
Grzybki!
Bo ja mam tyle.
Co?
My mamy jeden.
Ja mam tyle.
Ja nie widzę, ale...
No tyle. 1, 2, 3, 4, 5.
Ja.
Mam 5 grzybów, a wy?
Maja, nie pokazuj mu.
O, jeden?
Lepiej.
Musimy coś znaleźć.
Widać autko.
No. Na lewo jest.
Kiedyś
Zgubisz się. Ej, dobra, wiemy, że jak idziemy prosto.
za nami jest auto.
No właśnie odkryłeś, chłopie, Amerykę. Maja,
Tam jest Róża! Tam jest mama! Znalazłam ją.
chodź, pomoże, znajdziemy grzyba. Aj, trójaczki.
Trójaki same.
Dobra. Widzimy się zaraz. Dobra, czekamy na dwójkę. To potwierdza to, że oni nigdy na grzybach nie byli.
Kto nigdy nie był na grzybach?
Wy.
Nie.
Oni w ogóle wychodzą!
Ej!
No ja to po co wzięliśmy taką torbę? Na grzybiarze. Dobra, idziemy wprost!
Ja mogę tutaj. Może w stronę jakiegoś farta.
Mogliśmy się wybrać do bliższego lasu.
Tam by było 26 grzybów.
Ta.
A Franek by znalazł 2, a wy 50.
Wiesz, że ostatnio, jak tu ktoś był z nas, totalnie trzy takie torby, które my mamy, wypełnione grzybami.
O.
No hit.
Naprawdę, mamy tylko jednego grzyba.
Ej, wiadomo, że ale to jest tu, to będziemy... To idzie przed siebie.
Przed siebie by znaleźć grzyb.
A ile masz puszek?
Co?
A ile masz puszek?
Ja sama nie wiem. Mały muchomor.
Ej, tu są jakieś grzyby.
To jest...
Ale nie mów mu, bo on zapewne zrobi grzybki, grzybki i znajdzie przez nas grzyby.
No.
Grzybki! Ci, ci, ci. To nie jest nasz szczęśliwy dzień.
To jest nie nasz dzień.
Totalnie to nie jest nasz dzień.
Franek miał sam muchomory mało, a Franek znalazł pięć.
O Jezus!
Jezu, jaki szum. Ale Tadek,
Cip, cip, cip.
tu nie ma ani...
Grzybki! Cip, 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 cip. Ej, co tak daleko poszliśmy?
No.
Rozkręcamy się, Maja. Torpeda!
I na pewno to wygramy. Może tutaj gdzieś O, jaka trampolina! Spróbuj tylko sobie poskakać.
Miękina. Ej, trampolina. Tylko twardsza.
No tak, trochę twardsza, ale wygodna do skakania.
Głębiej. Dobra.
Musimy jakoś tutaj.
Idziemy! Idziemy przed siebie.
Jesteśmy oddaleni od auta. Nie widzę nikogo.
Słyszę jakieś dźwięki.